Dowódca uroczystości, kapitan Rzepka, melduje strażaków Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Tczewie oraz działaczy Ochotniczych Straży Pożarnych Powiatu Tczewskiego do uroczystości z okazji przekazania sprzętu pożarniczego. Panie i Panowie oficerowie,
Ten dzisiejszy dzień jest taką, takim podsumowaniem tego całego roku dwunastego, no, w którym to przez cały rok mogliśmy zrobić zakup, zakupy. Zakupy te są e, dzięki temu, że kilka instytucji dokonało takiego wspólnego połączenia, tak przysłowiowej cegiełki do, i moglibyśmy kupić ten sprzęt. Pieniążki te pochodzą od, z rezerwy celowej od pana ministra spraw wewnętrznych, następnie są to środki samorządowe, środki z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego, środki Wojewódzkiego Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej.
najcenniejszym z wystawionych tutaj dzisiaj sprzętu, tak, jest samochód ratowniczo-gaśniczy, który został zakupiony dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Turzy. Jest to średni samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu uterenowionym, przeznaczony do przewozu sześciu osób, trzech tysięcy litrów wody i innego sprzętu ratowniczego. Oprócz samochodu, który był, tak jak już wspomniałem, najcenniejszy, bo kosztował ponad sześćset trzydzieści tysięcy, jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z powiatu tczewskiego wzbogaciły się w aparaty ochrony dróg oddechowych. Są to aparaty powietrzne, które strażacy wykorzystują podczas działań w zadymieniu, czy też innych miejscowych zagrożeń, na przykład gdzie występuje skażenie powietrza. Oprócz tego zostały zakupione dwa zestawy ratownictwa medycznego. Zestawy są to torby P S P R jeden, deski ortopedyczne i szyny Kramera, wykorzystywane najczęściej podczas wypadków drogowych. Poza tym mamy zakupiony inny, drobniejszy sprzęt, ubrania specjalne do, do pracy, do strażaków podczas gaszenia pożarów. Mamy też zakupione hełmy, węże pożarnicze. Łączna wartość sprzętu zakupionego dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnej Powiatu Tczewskiego to ponad siedemset tysięcy. Oprócz sprzętu zakupionego dla strażaków ochotników, również nasza jednostka ratowniczo-gaśnicza Państwowej Straży Pożarnej w Tczewie wzbogaciła się w bieżącym roku o nowy sprzęt. Jest to pneumatyczny namiot wykorzystywany On będzie zarówno na potrzeby dekontaminacji, jak i też można zorganizować punkt pomocy medycznej, czy też pracę sztabu w przypadku poważniejszych akcji. Otrzymaliśmy w bieżącym roku również zestaw ratownictwa medycznego P S P R jeden. Otrzymaliśmy w bieżącym roku radiometr, cztery ubrania gazoszczelne wykorzystywane podczas skażeń chemicznych. Są to ubrania pełnej ochrony, również sześć ubrań lekkich przeciwchemicznych.
Dla bezpieczeństwa społecznego to my bardzo dużo pomagamy strażom, aby wyposażyć w sprzęt. Komenda wojewódzka bardzo dużo zainwestowała, natomiast my się dołączyli się do niektórych zadań. Część sprzętu w całości kupiono, część dofinansowaliśmy i to robimy i będziemy robić, dlatego że to jest potrzebne w powiecie.